Powiatowy Urząd Pracy to nie taki zwyczajny pośredniak. Państwo realizujecie sporo dodatkowych zadań, pośredniczycie w projektach i między innymi organizujecie też powiatowe giełdy pracy.
Tak, Szanowni Państwo, Powiatowy Urząd Pracy realizuje na dzień dzisiejszy wiele zadań. Te zadania są skoncentrowane m.in. na aktywizacji osób bezrobotnych, bo to jest główny cel działalności Powiatowego Urzędu Pracy, ale też gro zadań są realizowane na rzecz pracodawców, pomocy im w znalezieniu odpowiednich pracowników, pomocy w tworzeniu miejsc pracy, realizacji usług rynku pracy, także jak i też instrumentów. Także wspieramy pracodawców w formach kształcenia ustawicznego poprzez Krajowy Fundusz Szkoleniowy. A także organizujemy giełdy pracy, a także targi pracy. I takie targi pracy będą organizowane w roku bieżącym. Będą to majowe targi pracy. Będą miały miejsce w dniu 24 maja bieżącego roku w Ekmenie przy ulicy Parkowej w godzinach między 10 a 13. Na targach pracy będą się prezentować pracodawcy z powiatu jaworskiego, jak i też powiatów ościennych. Będą oferowane miejsca pracy w branży motoryzacyjnej, w branży mechanicznej, w branży spożywczej, jak i w handlu. Osoby zainteresowane podjęciem zatrudnienia lub zmianą zatrudnienia serdecznie zapraszam na te targi. Będzie można bezpośrednio porozmawiać z pracodawcą, zapoznać się z jego ofertą, z zakładem pracy, jaki reprezentuje, złożyć swoje CV lub zostawić u wyznaczonych pracowników. Będą także służby mundurowe, które będą oferowały zatrudnienie w swoich branżach. Będzie policja, będzie wojsko, będzie Straż Graniczna. Myślę, że zakres ofert pracy, które zostaną przedstawione na tegorocznych majowych targach pracy, będzie bardzo szeroki i każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie odpowiedniego.
To wydarzenie otwarte, nie tylko kierowane do absolwentów, do szkół, tu każdy może przyjść.
Tak, Szanowni Państwo, na te targi może każdy przyjść, kto ma tylko ochotę i zechce zobaczyć, jak targi pracy wyglądają, jakie oferty są, więc każdy bez względu na płeć, wiek czy cokolwiek innego. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców naszego powiatu i nie tylko powiatu, osoby, które są po prostu zainteresowane, ciekawe tym wydarzeniem. Będą wszyscy mile widziani. Wstęp jest wolny między 10 a 13 w parku. Mam nadzieję, że pogoda dopisze nam, więc będzie miło i przyjemnie i każdy będzie mógł skorzystać z tych ofert, które będą prezentowane w trakcie tego wydarzenia.